Ból głowy. Nuda. Klasyczny ból dupy. Twoja kobieta znowu drze japę. Została ostatnia dycha w portfelu, a tobie odechciewa się żyć? Weź się na pierdol. Weź się na pierdol i twoje życie nabierze kolorów. Twój ból głowy zniknie automatycznie. Kobieta przestanie się odzywać i będziesz miał wieczną imprezę.
Kurwy!
Weź się na pierdol.
Polska mistrzem Polski!
Przed użyciem zapoznaj się z treścią ulotki dołączonej do opakowania, bądź skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą, bądź po prostu miej w to wyjebane.
Teleza z dupy Mongo przedstawiają. Jesteś nieostry? Nie potrafisz się postawić? Próbujesz rzucić jakimś przekleństwem, ale nie wychodzi ci ono z ust, przez co inni w te usta mogą wsadzić coś innego? Nie martw się, kurwa. Oto rozwiązanie dla ciebie.
Wow!
Rutino skurwysyn. Wkrótce w aptekach na jebaną receptę. Tylko najpierw zgul tę pedalską brodę. Tak, kurwa, ty! No, od razu lepiej. Dzięki temu jebanemu blisterowi pełnym pierdolonych tabletek będziesz mógł powiedzieć szefowi, żeby się odjebał.
Szefie, szefie, co? Gówno!
Możesz krzyknąć na obspermionej ulicy, jakimi wszyscy są strasznymi pedałami. Niech rozmowa z mamą zmieni się w werbalną napierdalankę.
To trzeba mnie było kurwa wyskrobać!
Nagrywając vloga, użyjesz w chuj przekleństw.
Siemka wszystkim, cześć przyjaciele. E, witam w moim... E, pierdolonym kurwa w dupę jebaną mać vlogasku wy chuje!
Wykrzyczysz policjantom, że ch...
Chuj wam w dupy!
i osiągniesz J P na sto procent.
Cześć. Jestem pierdolonym skurwielem. Can I take a photo with you?
I wszystkie dziwki twoje. No, może nieprawdziwe, ale chuj z tym. Zamień bycie cipą na drodze na bycie totalnym skurwysyńskim chujem.
Ty gadasz srako! Kurwo! Pierdolony chuju! Sipo z kurwą się na gówna zamieniłeś!
Patrz, on nie wziął Rutino skurwysynu. I on.
I'm out of focus, I'm soft.
A także ona. A on wziął.
No i co ty w mordę pierdolony babusie, co ty? W chuja lecisz ze mną, czy się z własnym kutasem na łby zamieniłeś?
Więc ty też trzymaj się ramy, to się nie posramy. Tylko nie przedawkuj, bo będziesz musiał spierdalać z kraju.
Jebać, ruchać kurwów.
Rutino skurwysyn. Przed użyciem zapoznaj się z pierdoloną ulotką dołączoną do jebanego opakowania. Bądź skonsultuj się kurwa z lekarzem lub farmaceutą, gdyż każdy lek niewłaściwie wpierdolony zagraża twojemu chujowi lub piździe.
Siadają ci nerwy? Weź Kurwix, na Kurwix problem to już za późno. Ale to jest Kurwix Ekstra. Kurwix Ekstra jest zmodyfikowaną wersją nowatorskiego leku Kurwix Problem. Zawiera więcej substancji usypiających część mózgu odpowiedzialną za negatywne emocje. Już jedna tabletka przywróci ci upragniony spokój. Przed użyciem zapoznaj się z treścią ulotki dołączonej do opakowania bądź skonsultuj się z lekarzem lub ze mną, gdyż każdy lek niewłaściwie stosowany zagraża twojemu życiu lub zdrowiu. Kurwix Ekstra wnika i k***a znika.
Pierdonka, codziennie M M M ceny. Nóż do masła, poręczny, łatwy w użyciu, lekko zardzewiały, tylko dwadzieścia osiem groszy, raty zero procent. Uwaga, do końca tygodnia kąpielówki męskie z logiem sklepu gratis. Lewa rejestracja do traktora, rok wydania dwa tysiące dwieście jedenasty, oryginał, można powiesić na ścianie lub przykleić na oknie, dodaje nastroju do pomieszczenia, nietestowane na zwierzętach. Uwaga, do końca zeszłego tygodnia samochód do kompletu gratis, cena to tylko S H sto dwadzieścia trzy R S H dwa. Ojej, przepraszamy, wystąpiły małe problemy techniczne. Super okazja, nowe siedemdziesięcioletnie B M W sto dwadzieścia sześć P posiada A B S, poduszki powietrzne pół konia mechanicznego, dwie butle z podtlenkiem azotu, turbodoładowanie i cztery silniki rakietowe. Teraz przecena z czterech złotych i osiemdziesięciu siedmiu groszy na dwanaście jenów i sześćdziesiąt dwa centy. Uwaga, zestaw nie zawiera baterii. Bakuś plus dwupak danonków, jogurty dla dzieci najwyższej jakości. Produkty posiadają wszystkie niezbędne certyfikaty i brązowy laur producenta. Termin ważności upływa w dziewięćset sześćdziesiątym ósmym roku przed naszą erą. Cena to tylko czterysta siedemdziesiąt osiem dolarów i dziewięćset sześćdziesiąt cztery centy za kilogram kwadratowy.
Kostka Rubika z serii Złóż to sam zawiera trzy miliony elementów. Do końca tej sekundy druga kostka na wzór do złożenia gratis. Uwaga, nie dawać dzieciom poniżej trzydziestu pięciu lat. Małe części mogą zostać połknięte lub wtarte w inne części ciała. Cena to tylko czterysta dwadzieścia złotych za jeden element. Worki na zwłoki Jana Zbędnego, giętkie, pojemne, elastyczne, wodoodporne, twarzowe i błyszczące worki na zwłoki. Dobrze wyglądają przysypane do połowy piaskiem lub kompostem. Gwarancja trwa minus pięć minut po odejściu od kasy. Cena wynosi zero złotych, ponieważ worki dołączane są gratis do każdego zakupionego noża, pistoletu lub kija baseballowego. Pierdonka, codziennie M M M ceny.
O kurde, chłopaki, kto to w kiblu śmierdzi jak luj?
Stary, łap.
Co to jest?
Dowe.
Dobre? Od razu lepiej. Dobre, na każdą biegunkę zatwardzenie.